O, będzie krupnik, będzie krupnik.
Tak, sytuacja jest
Ja byłam w zamku, to Gośka robiła.
Jeszcze trochę.
No z głodu umrę.
Ona ma taki inny tam z tym i ołówkiem, siup taką, nie ołówkiem, tylko
To zrobię kanapkę.
A ja chcę krupnik.
patyczek ma, nie, i dziób wyciągnie.
A może jakiegoś schabowego?
który również tutaj wstąpi na tej gali.
Nie ma.
Tak więc
No co w ogóle jest?
Ja u Gośki próbowałam, to w ogóle nie wyszło.
Jest tylko kanapka z czekoladą.
Jak dobrze pójdzie, to tutaj stąd będziemy też pojawiać się
Nie chcę kanapki z czekoladą.
Ale tylko tyle jest.
Może chociaż taka pasztetowa jest.
Bądźcie czujni, bądźcie i bądźcie gotowi i słyszymy się za kilka minut.
Też nie ma. Wszystko zjadłeś.
Dobra, to trzymam kciuki, żeby tam się wam wszystko poukładało ładnie.
A później dziwota, że napisane jest 30 papierosów, a miałem 40 wychodzi.
No.
Wykończony, słuchaj, cały miesiąc wykańczania, przecież można się wykończony w końcu, tak?
Mam jest 30, to będzie 60, co ty?
No. No to pozdrawiam do usłyszenia takiego.
Tu od tej strony odejmij, z drugiej odejmij i masz jak...
A czasami środek.
I połowa, o, to 1/3, to czwarta.
Ale to jest ekonomicznie.
A nie tak jak wiesz, to nabijam, do połowy mi tak nabije i później wyleci.
No to i co ma robi?
No to czekam, aż on podeschnie i go codziennie po trochu wykruszę.
A tyle razy wam je pokazywałem, jak robić.
A nie można tej gilzy rozerwać po prostu i wysypać ten krupnik?
No to szkoda mi tej gilzy, bo
No ile ta gilza kosztuje?
No.
<laughs>
Boże, 4 zł 250 sztuk.
no poczekam tak ze 3 dni pod rząd po trochu i wykruszę.
Nie dół.
To pamiętaj, mama, jak mama kruszy później, to nie jest suchy, to jest ciężej na ten.
Już nie ma.
To przecież go nie wyrzucę, tylko do tego wkładam, mieszam.
Ale jak mama rozerwie gilzę i na ten, to jak to się kruszy, to już jest taki pyłek wtedy, nie?
Ja mam pomysł na oleju.
Tam pyłek, nie pyłek, jaki tam jest, taki jest.
No właśnie widzę, no.
Może zagramy w pionki?
No dobra, tylko pod warunkiem, że ja wygram.
Pod warunkiem, że ja wygram.
No.
A coś pamiętam, moja mama